Kolejna piosenka z roku 95 jest nawiązaniem do dwóch utworów powstałych przed nią, grubo wcześniej. Otóż w roku 82 Jan Krzysztof Kelus napisał piosenkę Sentymentalna Panna S. o Solidarności, bardzo pięknie podkreślając swój dystans do działalności związkowej i politycznej Solidarności z roku 80-81, twierdząc z cieniem złośliwości w stosunku do mnie, że jej potrzebne pieśni, a on pisał piosenki. W roku 89 przed powrotem, pierwszym przyjazdem do kraju napisałem Powrót sentymentalnej panny S., gdzie jeszcze deklarowałem swoją nieustającą lojalność i pokorę wobec niej. A w 95 powstał ten utwór. To już było podsumowanie pierwszego okresu życia w wolnej Polsce, kiedy nadal panna S. Stanowiła coś w rodzaju inspiracji politycznej i parasola ochronnego nad kolejnymi ekipami rządowymi i nie bardzo jej to wychodziło. W ten sposób powstała piosenka Amanci panny S. Panna S. do swych amantów nie ma szczęścia, chociaż raz po raz o krok jest od zamęścia. Lecz co z którym się obejmie, ledwie go umieści w sejmie, uczuć tyle co w pretensjach albo w pięściach. Z intelektualistami żyć nie chciała, tylko rozprawialiby o ideałach. Ale żeby dać jej w rękę na mieszkanie czy sukienkę, nie mieściło się w ich przemądrzałych pałach. Biznesmeni ją potraktowali krótko, jakby wielokrotną była już rozwódką. Żyj jak umiesz, nie ma rady, sentymenty do szuflady, sama tego chciałaś, więc się nie dziw skutkom. Panna S. do swych amantów nie ma szczęścia, chociaż raz po raz o krok jest od zamęścia. Lecz co z którym się obejmie, ledwie go umieści w sejmie, uczuć tyle co w pretensjach albo w pięściach. Z sędzią sumień już jej miały ziścić sny się, bo się czuła jak Helena przy Parysie. Ale panna z mrowiem dzieci słuszny w nim wzbudziła sprzeciw, gdy dokładnie jej pogrzebał w życiorysie. Wreszcie mężczyzn miała potąd już, a przeto rusza w tango z własną płcią wbrew katechetom. Ale Wielkopolski chwała na zbyt wiele wymagała, żeby panna S. umiała żyć z kobietą. Panna S. do swych amantów nie ma szczęścia, chociaż raz po raz o krok jest od zamęścia. Lecz co z którym się obejmie, ledwie go umieści w sejmie, uczuć tyle co w pretensjach albo w pięściach. Czeka ten z pałacem, stanowiskiem, z wanną, z charakterem i z legendą nienaganną. Ale pałac wart legendy, stanowisko walor względny, więc jej chyba przyjdzie zostać starą panną. Dała szansę temu, co ją niegdyś gnębił, bo pokajał się i gruchał jak gołębnik, ale nie dotrzymał słowa i zarobki przed nią chował, dalej więc przygrzewać mu, a on ją ziębić. Panna S. do swych amantów nie ma szczęścia, chociaż raz po raz o krok jest od zamęścia, lecz co z którym się obejmie, ledwie go umieści w sejmie, uczuć tyle co w pretensjach albo w pięściach.
Co w niej jest, że każdy zraża się wielbiciel, co z imieniem jej się kłóci i z pożyciem, że uboga, że pyskata, że zbyt posunięta w latach, nieuczona, pochodzenie robotnicze. Panna S. do swych amantów nie ma szczęścia, chociaż raz po raz o krok jest od zamęścia, lecz co z którym się obejmie, ledwie go umieści w sejmie, uczuć tyle co w pretensjach albo w pięściach. Więc karczemnym awanturom nie ma pauzy, aż się zbudził niedźwiedź stary, który spał zły. Oj, jak złapie babę za kark, będzie miała za czym płakać, tyle, że za późno już na żal i na łzy.